Dzisiaj jak przyjechaliśmy do studia, to było normalnie, a wychodzimy i... O!
Jest zima!
I to jaka piękna zima! Czekaliście na śnieg, tak jak my. Myślę, że dzieci w całej Polsce dzisiaj są bardzo szczęśliwe. Dorośli trochę mniej. Pierwszy w życiu Maksia śnieg. Kto jest szczęśliwym pieskiem? Maksiu! Bonuś też lubi śnieg.
Pierwszy twój śnieg.
A teraz, kochani, słów kilka o tym, dlaczego wybrałam tę maskę. Bo jest po prostu super nowoczesna. Jest wyposażona w osiem długości fal, siedem punktów świetlnych L E D oraz N I R, to jest taka bliska podczerwień i działa na wiele problemów skórnych, między innymi, yy, albo raczej przede wszystkim działa silnie przeciwstarzeniowo, ale też zwiększa produkcję kolagenu, redukuje przebarwienia, yy, pomaga w walce z trądzikiem, z zaczerwienieniami, z matowością skóry, yy, poprawiając ogólny blask Waszej skóry. A te wyniki są potwierdzone klinicznie. Posiada specjalny certyfikat F D A. Co to znaczy? To znaczy, że to urządzenie zostało oficjalnie uznane za bezpieczne i skuteczne. To jest bardzo ważny certyfikat. Ja wiem, że pewnie teraz niewiele Wam to mówi, ale wyobraźcie sobie, że to jest jedna z nielicznych masek na rynku, która taki certyfikat w swojej kategorii posiada. Więc jest w stu procentach bezprzewodowa, jest bardzo lekka, jest wygodna, jest bezpieczna, jest skuteczna i jest też w ogóle piękna. <laughs> Bardzo mi się podoba. Ja jestem wielozadaniowa i lubię wykorzystywać czas na pielęgnację, która właściwie sama się robi, a ja mam tutaj bardzo dużo zaległych maili, na które muszę odpowiedzieć i zrobię to z wielką radością. Na szczęście nie muszę się z nikim łączyć online. Chociaż czy ja wiem, wyglądam całkiem nieźle, co? <laughs>
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.